Otóż pałac pochodzi z połowy XIX wieku. Jak Państwo widzieliście na chorągiewce 1855 rok. Jest w stylu neorenesansowym i zbudowany został według własnego projektu właściciela tego pałacu pierwszego, czyli Alfonsa Ferdynanda Kropiwnickiego. Ziemie wcześniej należały do księcia Józefa Poniatowskiego. Później ta część akurat Zielonek należała do właściciela. Na oryginalnych maszynach, i to też ten pałac jest z tych oryginalnych maszyn, które teraz znajdują się w Łazienkach, przez Jakuba Jakubowicza Ormianina, tak, Paschalisa, który był właścicielem tej fabryki pasów kontuszowych w pobliskim tutaj Lipkowie. No, tamten dwór wiele odtwarzane pod okiem konserwatora zabytków. I to jest taki konserwator, który pani Ela Graboś, która między innymi odtwarzała ołtarz Wita Stwosza.
Tarnów, Polska. No grzeje, bo to piec. Kafle są oryginalne, no oczywiście pieca tutaj nie było. Jest ściągnięty spod Krakowa, gdzie rozbierali XVIII-wieczną kamienicę. Ale oryginał. U nas tutaj było, powiem Państwu, 30 naukowców z Państwowej Akademii Nauk na wycieczce. I to byli sami profesorowie i w górę. No i bardzo nam miło było z naszą konserwator, że to trochę się nabierali. O, piec się zachował, o, to się... Dawniej wielkość piwnic świadczyła o zasobności kieszeni gospodarza.